Psalm 81. Uroczyste odnowienie przymierza. Radośnie śpiewajcie Bogu, który jest naszą mocą. Wykrzykujcie na cześć Boga Jakuba. Zacznijcie śpiewać i w bęben uderzcie, w cytrę słodko dźwięczącą i lirę. Zadmijcie w róg w czas nowiu, w czas pełni, w nasz dzień uroczysty. Bo tak ustanowiono w Izraelu przykazania Boga Jakuba. Ustanowił to prawo dla Józefa, gdy wyruszył z ziemi egipskiej. Słyszę słowa nieznane. Uwolniłem od brzemienia jego barki, jego ręce porzuciły kosze. Wołałeś w ucisku, a ja cię ocaliłem. Odpowiedziałem ci z grzmiącej chmury. Doświadczyłem cię przy wodach Meriba. Słuchaj, mój ludu, chcę cię napomnieć, obyś mnie posłuchał, Izraelu. Nie będziesz miał obcego Boga, cudzemu Bogu nie będziesz się kłaniał. Jam jest Pan Bóg Twój, który cię wywiódł z ziemi egipskiej. Szeroko otwórz usta, abym je napełnił. Lecz mój lud nie posłuchał mego głosu, Izrael nie był mi posłuszny. Zostawiłem ich przeto ich twardym sercom, niech postępują według swych zamysłów. Gdyby mój lud mnie posłuchał, a Izrael kroczył moimi drogami, natychmiast bym zgniótł ich wrogów i obrócił rękę na ich przeciwników. Schlebialiby Panu ci, którzy go nienawidzą, a kara ich trwałaby na wieki. A jego bym karmił wyborną pszenicą i nasycił miodem z opoki.